Weźmy wydruk. Dane paszportowe. Zmniejszająca magia. Dokąd zmierzają nasi bohaterowie? Ken i Barbie szykują się do wakacji. Nasz lot będzie wkrótce. A jeszcze się nie spakowaliśmy. Przynieś walizkę. Nie sięgnę. W ten sposób? Mam dość. Ja też. Ich walizka jest pełna. Pospieszy się, zamknij to. Hurra, udało się. Pędźmy na lotnisko. Kolejka do boardingu. O nie, spójrz na tę kolejkę. Na pewno się spóźnimy. Proszę pani, czy może nas pani przepuścić?
Yeah, okay.
Proszę pokazać bilety. A gdzie je położyliśmy? Nie panikuj, znajdę to.
Hey!
Come on! Yes!
Znaleźliśmy je. Bilety i paszporty. Moja głowa.
Okay.
Proszę. Udajcie się na pokład. Do Paryża. Nareszcie nasza kolej.
Hi. Hello.
Czy możesz mnie zastąpić?
Okay. Bye.
A ja potrzebuję munduru. Pomożemy. Weź miarę. Obrysuj brzegi. Czas szycia. Ostatnim dodatkiem jest czapka. Nowa stewardesa jest gotowa na swój pierwszy lot. Witamy na pokładzie Barbie Airlines. To dokąd mamy iść?
Hello.
W tę stronę. Wasze miejsca są tam.
Thank you.
Jejku, nie sięgam. Auć! Zrobiłaś sobie krzywdę? Daj mi rękę.
Thank you.
O, zabierzmy rzeczy w kabinie.
Hey.
Oto korona. Wszystko jest w porządku.
Hello.
Idziecie w lewo?
Thank you.
Jak radzą sobie piloci? Gotowi do drogi? Startujemy! Malutki dzwoneczek. Weź to. Torebka strunowa. Zaprasuj. Logo Barbie. Ta maska tlenowa jest gotowa do wejścia na pokład.
Well.
Czas na przekąskę. O, samolot się trzęsie. Drodzy pasażerowie, nasz samolot wpada w turbulencję. O, ale to straszne. Nie panikuj. Pasażerowie, załóżcie maski tlenowe.
W ten sposób? Nie rozumiem.
Oh.
Pozwól, że pomogę.
That's it. Thanks.
Obszar turbulencji minął. Miłego lotu.
Oh.
To wszystko już za nami.
Thank you.
Miłej podróży. Rozwiąż równanie. Przygotuj plastikowe części. Błyszczące kawałki. Zmontuj transporterek. Otwory wentylacyjne. Kot pomaga w projektowaniu. Miłego lotu, mały futrzaczku. Na pokładzie panuje spokój. Wygląda na to, że ktoś się nudzi. Czas powędrować. Czy ja to sobie wyobraziłam?
What? Hey!
Co? Jak się tu znalazłeś? Kochanie, obudź się. Tom zniknął.
What?
Jak on się wydostał?
Hey!
Panienko, widziałaś naszego kota? Myślę, że tak. Uciekł. A pani? Po prostu wyszedł. Gdzie jest Tom? O, puszysty pomocnik. Tu jesteś, mały rozrabiako. Chodźmy do twojego właściciela.
Hey!
Jest tutaj.
Thank you so much.
Czas wejść do transportera, maluchu. Zestaw soczewek. Pomaluj. Przygotuj piankę. Uchwyt. Ozdób kwiatami. Zestaw pierwszej pomocy.
Hello? Oh.
Oj, prawie to upuściłam. Daj to tutaj.
Thank you.
Ta apteczka jest gotowa do startu. Nie czuję się dobrze. Coś nie tak, kochanie? Potrzebuję powietrza. Mój brzuszek mówi, że już czas. Uspokój się. Zawołam pielęgniarkę. Ruszamy, tędy.
Hello?
Kochanie, jak się czujesz? Boli mnie brzuch.
Yes, that's it.
Już czas, zobaczmy. Wszystko jest na swoim miejscu, bez podglądania.
Okay.
Oh my goodness!
Zostanę tatą. O!
What?
Wszystko skończone, Barbie. Tak, jesteśmy rodzicami. Gratulacje. Przygotuj wydruki.
Gotowe. Złóż pudełko. Wystarczy dla wszystkich. Pora na obiad. Panienko, czy mogę zjeść więcej deseru? I trochę napoju.
Yummy.
O, chyba się przejadłem. Ja też. O nie, turbulencje. Czuję się źle.
Oh no.
Nie, stewardeso.
What?
Potrzebujecie worków na wymiociny.
Please.
E, skorzystajcie. Dzięki, jest lepiej.
Huh?
Lepiej to posprzątam. Chwyć kartridż. Wlej klej na gorąco do pojemnika. Spłaszcz je. Połącz drut. Ten tablet i słuchawki pomogą zabić czas. Jak długo jeszcze do lądowania? Nudzi mi się. Mam pomysł. A może piłka nożna? Podaj.
Oh, yes!
I siup.
Hey!
Budzisz dziecko. To potrzebuje koca? O!
Ow! Oops.
Obejrzyjcie kilka filmików LaLiLu na tablecie, ale ze słuchawkami.
Okay.
Nastolatkowie są zachwyceni. To jest bardzo interesujące. Nie wszyscy mogą odpocząć. To takie trudne. Cześć, LaLiLu. Mam coś dla ciebie. Sprawdźmy tę walizkę. Modelina. Uformuj elementy. Kolorowe kiełbaski. Róg i ogon. Upiecz naszą figurkę. Urocza zabawka, która zachwyci dzieci. Jest śliczna. Samolot ląduje. Ogłaszamy lądowanie.
Bye.
Dziękujemy za wybranie Barbie Airlines. Nasza walizka. Czy wszystko w porządku?
Thank you.
Udanych wakacji.
Goodbye.
Hey!
Tu jesteście. Nigdy nie urodziło nam się dziecko. Gratulacje. Proszę przyjąć prezent od firmy.
Oh.
Powiedz ser.
Thank you.
Gotowe.
Oh, okay.
To był wspaniały początek wakacji.
Weź mydelniczkę, przyklej zamek błyskawiczny. Zrób koła z półkoralików.
Udekoruj naklejkami. To świetna walizka na podróż. Młoda para wybiera się na wycieczkę. Spóźnimy się! Nasz lot jest za godzinę! Spakujmy nasze rzeczy. Powinno się zmieścić. Tata szybko spakował walizkę. Ale mama ma dużo ubrań. No dalej! Domknij się! Udało się! Pospieszmy się! Ciao wszystkim! O, zapomniałam kapelusza. Ledwo zdążyli na lotnisko. Przygotujmy szablony. Zbierz strony paszportu. Potrzebujemy zdjęcia. Jestem gotowa. Dodaj zdjęcie. Nie zapomnij biletu lotniczego. Wszystkie dokumenty są gotowe. Na lotnisku jest duża kolejka. Wszyscy spieszą się na samolot. O nie! Nie zdążymy! Przepuszczę cię.
Thank you.
Witaj, mamy lot do Paryża. Proszę paszport. Masz moje dokumenty? Myślałem, że ty je masz. Zapomniałam, gdzie wsadziłam paszport. Poczekaj, poszukam go w torbie. Przeszukał całą walizkę. Znalazłem. Proszę. Tak, proszę. Właśnie tego potrzebuję. I tego. Świetny łup. Dziękuję. Para pospieszyła do samolotu. Koniec? Uff. Wreszcie. Moje dokumenty.
Uh-huh.
Wszystkim udało się zdążyć na swój samolot. Witaj, lalko.
Hello.
Czarna wełna na piękną fryzurę. Uszyjmy mundur. Przymierz spódnicę i marynarkę. A paszka? Wygląd stewardessy jest bardzo ważny. W końcu jest twarzą linii lotniczej. Stewardessy biorą udział w kursie ekspresowym w szkole. Dzień dobry. Proszę siadać. Musisz przeczytać wszystkie te książki.
Uh-huh.
To samolot, chmury i słońce. Wszystko jasne? Ile informacji! A to jest walizka. Trzeba dbać o bagaż pasażerów. Teraz przejdźmy do praktyki. Twój pasażer źle się czuje. Jest chory. Co mam zrobić? Studentka wpada w panikę. Może użyć maski?
Co? Maska? Właśnie! Dziewczynie udało się pomóc. Świetnie! Zdałaś! Naprawdę? Teraz jesteś certyfikowaną stewardessą. Hurra! Jestem taka szczęśliwa! Nowa stewardessa jest gotowa na swój pierwszy lot. Ostrożnie przetnij plastikowy element. Złóż konstrukcję i przymocuj ją do tej części. Zamknij to. Udekoruj niebieskim papierem piankowym. Dodaj smakołyki. Idealnie! Coś dla każdego! Pasażerowie cieszą się lotem. Ale Bart się nudzi. Nie widzę lądu! Spójrz na te chmury. Nic specjalnego. Znudzony Bart wyjął swojego indyka. Zjedzmy coś!
Hmm.
Halo, przepraszam! Idę. W czym mogę pomóc? Co tam macie? Chwileczkę. Indyk Barta uciekł i wypadł mu z rąk. Synu, gdzie jesteś? Co robić? Stewardessa zawiozła wózek z jedzeniem do Harley.
Mm. Thank you.
Stewardessa podeszła do Bartka. Mamy pyszne ciasteczka! Indyk wyskoczył z wózka prosto na głowę Jokera. A! Zdejmijcie to ze mnie! Bart, to twój indyk? <laughs> Mamy trochę styropianu. Dodaj papier piankowy. Drugi jest zawinięty w filc. Logo firmy z boku i z tyłu. Teraz mamy wygodne fotele do samolotu. Tyfan i jego ogromne torby przybyły na pokład. Okropny samolot. Uwaga! Nie zostawiaj rzeczy w przejściu. Przepraszamy, na pokład nie można wnosić toreb. Są za duże. Nie obchodzi mnie to. Krzesło złamało się pod ciężarem. Tyfan upadł.
Oh.
Okropna obsługa. Wychodzę. Nie możemy tak lecieć. Ważne jest, aby naprawić dziurę. Halo? Majster? Majster od razu się zjawił.
Hello.
Proszę, niech pan to naprawi. Hmm, wygląda na stare. Sekundka. Mechanik z łatwością wszystko naprawił. Teraz wyglądają jak nowe. Mocne, piękne, niezawodne. Antonio jest ekspertem w swoim fachu. Cześć!
Bye.
Jest taki fajny. Zetrzyj plastikowy pojemnik.
Zrób uchwyt. Zapakuj leki. Apteczka pierwszej pomocy to podstawa w samolocie. Przyszli rodzice są w samolocie. Coś do picia albo jedzenia? Wodę proszę. Gorąco jej. Nie czuję się za dobrze. Kochanie, wszystko w porządku? Straszny tu zaduch. Mogę na ciebie podmuchać. To nie pomaga. Mam skurcze. Pomocy, proszę. Przyprowadził stewardessę. Co cię niepokoi? Rodzę! Co robimy? Stewardessa aż zemdlała z wrażenia. Ocuciła ją młoda para. Potrzebujemy lekarza! Ona zaczyna rodzić! Lekarka pospieszyła na pomoc. Urodziło się cudowne dziecko. Moja piękna córka! Wszyscy są zachwyceni. Co za radosna historia! Narysuj kształt na papierze. Zrób torbę. Torby na wypadek wymiotów są niezbędne. Chcę jeść! Mmm, pizza! Kochanie, czas lecieć. Ledwo zdążył wziąć ostatni kawałek. Znowu chcę jeść. Pyszne! Nie jedz za dużo. A nic mi nie będzie. Samolot wleciał w strefę turbulencji. Proszę zachować spokój. Chłopcu jest niedobrze. Szybko, potrzebujemy worka na wymioty. Stewardessa natychmiast pojawiła się z torbą. Masz, kochanie. Torba naprawdę mu pomogła. Wyszliśmy ze strefy turbulencji. Wyrzucę to. Moje chipsy! Dokończę je. Nic się nie nauczył. Opróżnijmy woreczek. Dostawa! O, przyda się przystawka. Ta maska tlenowa pomoże w sytuacjach awaryjnych. To miejsce jest okropne! Tak, jeszcze dwie godziny lotu. Uwaga, pasażerowie! W przypadku zmiany ciśnienia prosimy o użycie maski tlenowej. Proszę założyć je na twarz i głęboko oddychać. Wszystko jasne? Tak. Rozumiem. Czy wszyscy pasażerowie zostali poinformowani? Oczywiście. Samolot wzbił się w niebo.
Jak fajnie! <laughs> Tak, to niesamowite. Nagle zaczęło strasznie trząść. Z przegródek wypadły maski tlenowe. Babcia się przestraszyła. Co się dzieje? Spadamy? Pomocy! Jestem. Stewardessa założyła babci maskę i uspokoiła ją. Tyfan mocno trzymał staruszkę za rękę, pomagając jej przetrwać okropne wstrząsy. Samolot pomyślnie wylądował. Hurra! Dotarliśmy! Przeżyłam! Pomogę pani. Dziękuję.
Przyniosłam kilka tkanin. Super, dzięki. Wytnij wzory. Zszyjmy gorset. Dodaj spódnicę. Wow, to czapka stewardesy. Błyszczące rajstopy. Stewardesa Elza wygląda bezbłędnie. Elza pogrążyła się w marzeniach. Tak bardzo chcę zostać stewardesą. Wyobrażam sobie siebie z walizką. Ogłoszono wejście na pokład. Cały samolot jest mój. Pójdę na kurs. Zaczyna się lekcja. Dziś nauczymy się budowy Boeinga. Hej, chcę dołączyć do twojej grupy. Wszystkie miejsca są zajęte. Stewardesa, Mario, babcia. Przepraszam, kochanie, jesteśmy tu już od dawna. Jesteś już stewardesą, nie potrzebujesz kursów. No, teraz jest miejsce. Ale determinacja. Kontynuujmy lekcję. Czy wszyscy zapamiętali schemat? To jest maska tlenowa. Pytanie brzmi? O nie. Co z tego możesz zabrać na pokład samolotu? Wiem, bagaż podręczny. Brawo, Elzo, dostajesz certyfikat. Elza jest w świetnej formie. Jest teraz stewardesą. Miłego lotu!
Goodbye.
Stare pudełko po pudrze. Wyjmij wkład. Dodaj nadruk. Kwiaty. Ta walizka potrzebuje kółek. Zrób uchwyt ze słomek. Przestronna walizka podróżna. Odpocznę przed lotem. Przejrzę czasopisma. Panienko, twoja poczta. List interesujące. Jutro mam lot. Czas się spakować. Przyda się to, ale jak to spakować? Chodź, walizko. Nie mieści się. No dobra, bez koszuli. To było trudne. Popracuję nad fryzurą. Teraz jest na błysk. Pięknie. No to życzcie mi powodzenia, widzowie. Złóż kartonowe szablony. Zmontuj ramę. Przyklej lustrzane paski. Zmontuj czujnik sygnału. Wyświetlacz skanera. Kamera. Przetnij drut.
Wykrywacz metalu jest konieczny podczas lądowania. Ania idzie na lotnisko. Jest gotowa, a wszystko jest w porządku. Przyszła kolej na Elzę. Sygnał zadziałał. Czekaj, panienko. Co się stało? Nie rozumiem. Sprawdzimy cię dokładniej. Myślę, że wiem, co jest nie tak. Elza wyciągnęła spod sukienki lakier do włosów, lokówkę i nożyczki. Jak to wytłumaczysz? Nie zmieściło się w walizce. A co z poprawianiem włosów? Stewardesa musi wyglądać idealnie. Sprawdzimy jeszcze raz. Super, możesz iść. Inspekcje bywają dziwne. Zmieńmy Olafa w pilota. Gotowe, ma białą koszulę. Dodaj samolot, pasek i klamrę. Żegnaj, kijku. Zrób czapkę. Udekoruj złotym paskiem i odznaką. Olaf jest przystojny i bardzo dumny z siebie. Daj mi autograf, proszę. Muszę iść, spieszę się. Bałwan popędził na lotnisko. Szczęśliwego lotu, przyjaciele. Hurra! Olaf będzie naszym pilotem. Wow! Tu jesteś. Podpisz to, kochanie. Jestem twoją największą fanką. O nie! Weź styropian. Owiń papierem piankowym. Przymocuj panel. Przyciski i wyświetlacze. Ster pilota. Wygodny fotel. Co za wspaniały widok. Kokpit jest odgrodzony od siedzeń zasłonami. O, to Olaf. Jesteś uroczy. Dziękuję wam, panie. Chodź, użyj tego długopisu, przystojniaku. Nie znowu. Dobra, proszę. Wow. Zdjęcie też. Babcia dostała to, czego chciała. To moja ulubiona praca. Ustawmy tryb lotu. O tak. Czas wystartować. Samolot wzniósł się w niebo. Szczęśliwego lotu, przyjaciele. Elzo, przynieś kawę, proszę. Pewnie. Podwójne espresso. Dziękuję, to jest pyszne. Część z tworzywa sztucznego. Odetnij pokrywkę. Jajko jest gotowe. Wymieszaj piankolinę. Mamy apetyczne kiełbaski. Odetnij klej na gorąco.
Owiń etykietą. Nie ma to jak lunch podczas lotu. Ania pracuje. Miło mi powitać Państwo na pokładzie. Wszystko pójdzie gładko. Zadbam o to. Teraz podam śniadanie i napoje. Chcę coś zamówić. Co to za pyszny zapach? Ten pająk też jest głodny. O, kola. Pająk się przestraszył. O nie. Samolot znajduje się w strefie turbulencji. Co się stanie? Zachowajcie spokój. Olafie, czy ty śpisz? Co? Uratuję wszystkich. O nie, wolant odpadł. To katastrofa. O! Co zrobimy? Co się się stało? Pasażerowie wpadają w panikę. Złe wieści. O! Samolot spada bardzo szybko. Zrób kamizelkę. Weź sportową tkaninę. Odrysuj szablon. Przyklej zapięcia. Weź wkład długopisu. Dodaj do kamizelki. Musisz tylko pociągnąć specjalną dźwignię, a kamizelka się napompuje. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Nie panikujcie. Spadamy. Gdzie one są? Kamizelki? Załóżcie je szybko, proszę. Nie, dam radę. Za późno na myślenie. Udało mi się założyć ją na własną rękę. Wszyscy wysiadajcie z samolotu. Szybciej! O! Już, ratujcie się! Wytnij to. Złóż okrąg na pół. Koło na styropianie. Rura izolacyjna. Pomaluj na pomarańczowo. Odetnij słomkę. Para wioseł i ponton. Szanse na przeżycie wzrosły. Ania i Opila płyną łodzią. Przeżyłyśmy. Słyszysz to? A! Dziewczyny, pomocy! Olafie, płyń tutaj. Och, jestem na pokładzie. Patrzcie, przed nami jest ląd. Wiosłujmy do brzegu.
Weźmy patyczki. Mamy ściany, pudełko, zaczepy kolczyków, elementy, sznurek, motek taśmy. To wszystko się przyda. Potrzebujesz tego, by przetrwać. Nasza łódź zacumowała. Przyjaciele wylądowali na bezludnej wyspie. Wow, gdzie jesteśmy? Jesteśmy uratowani. Myślałam, że nigdy już cię nie zobaczę, siostro. Razem możemy zrobić wszystko. Spójrz, co to jest? Co za znalezisko. I mamy to, co potrzeba. Czy my jesteśmy w grze? Zbudujmy chatkę. Rzuć kilka liści na dach i już. Tak, nasza chatka jest gotowa. Olafie, umiesz łowić ryby? Nie bardzo. Chodźmy, Aniu. Siostry łowią ryby. Złapała. Tak, ryby. Marchewka. Zupa będzie wspaniała. Nasz obiad jest zrobiony. Pychotka. Co za przygoda. Udało im się.